Konopki Nowe. Tutaj także poruszano problemy i plany dotyczące przede wszystkim tej miejscowości. Dnia dwudziestego drugiego kwietnia uczestniczyłam w walnym zgromadzeniu Przedsiębiorstwa Usług Komunalno-Rolnych. Omawialiśmy wynik finansowy spółki za pierwszy kwartał, działalność ogólnie spółki, no i przede wszystkim przyjęliśmy konkretne uzgodnienia co do dalszej działalności i dalszej przyszłości. Również w sobotę ubiegłą spotkałam się z wiceministrem Skarbu Państwa, posłem na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej panią Urszulą Pasławską. Moja rozmowa dotyczyła także możliwości pozyskania dodatkowych środków zewnętrznych, nie tylko unijnych. No i na kanwie też tego spotkania chcę Państwa poinformować i mam przyjemność zaprosić. Dnia dwudziestego piątego maja zaplanowałam uroczystą sesję w związku z dwudziestopięcioleciem samorządu terytorialnego. Myślę, że to jest taki czas, kiedy należałoby nie tylko podsumować, ale przede wszystkim docenić działalność samorządowców, radnych, sołtysów, a także osób, liderów działalności społecznej. Myślę, że to będzie taki miły akcent na tej uroczystości i na tej też uroczystości właśnie będzie obecna pani Urszula Pasławska, czyli poseł województwa warmińsko-mazurskiego. Ale nie tylko. Tutaj z panem przewodniczącym, który będzie prowadził tą, tą sesję, tak uzgodnimy szczegóły co do osób zaproszonych i, i myślę, że tutaj też wybierzemy osoby, które warto byłoby w jakiś sposób podziękować. Może nie powiem nagrodzić, bo to zawsze wiąże się z jakąś nagrodą, natomiast podziękować. I bardzo uprzejmie proszę też Państwa, żebyście wskazywali może osoby, macie bliższe informacje w swoich miejscowościach, takich działaczy, liderów społecznych, zaangażowanych, nie tylko w osobie sołtysa, ale także mieszkańców. Uprzejmie proszę o takie informacje. Chcielibyśmy, chciałabym przygotować takie poważne podziękowania potwierdzone przez tam ministrów, wiceministrów. Czas jest bardzo krótki niestety, ale nie dlatego, że, że to była moja propozycja, po prostu taki termin pani poseł znalazła w swoim kalendarzu wolny, bo przecież musi to łączyć też z obecnością w Warszawie, więc ja bym prosiła ze swojej strony, żebyście Państwo naprawdę wskazali, wskazali, jeżeli macie takie osoby, do, do takich podziękować. Oczywiście bierzemy okres dwudziestopięciolecia, czyli od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do roku dwa tysiące piętnastego. W dniach dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego kwietnia uczestniczyłam w obowiązkowym szkoleniu organizowanym przez wojewodę warmińsko-mazurskiego dotyczącym ochrony cywilnej i zarządzania kryzysowego. Również na zaproszenie tutaj naszych mieszkańców uczestniczyłam w uroczystości zorganizowanej przez Koło Emerytów i Rencistów w Miłkach z okazji Światowego Dnia Niepodległości, a także uczestniczyłam w balu sołtysa. Uczestniczyłam w dniu wczorajszym, jak Państwo pamiętacie, to był cały dzień poświęcony Różnych komisji. Tak naprawdę zajęło nam to cały dzień. No oprócz tego pracujemy normalnie, czyli wykonujemy obowiązki urzędowe, pracują wszystkie komórki. Ja mogę tylko tak ogólnie powiedzieć, że bardzo dużo zadań w tej chwili mamy zleconych związanymi, związanych z wyborami prezydenckimi szykowanymi na, pamiętacie Państwo, na dziesiątego maja, w związku z tym cała dokumentacja, czyli zarządzenia wydane, obwieszczenia tutaj przez nas w terminie przygotowane. Jak również opracowaliśmy w ogólnym zarysie wieloletni plan inwestycyjny dla gminy Miłki. Myślę, że na przyszłej sesji będę miała przyjemność Państwu przedstawić ogólne założenia, jak to mamy rozplanowane, w jakiej wysokości koszty będą poniesione, z jakich ewentualnie będziemy ubiegali się środków, no i czasowo, tak, w kolejnym roku z czym planujemy się zmierzyć. Wystąpiliśmy także do P G E o wydanie warunków przyłączy, to co tutaj mówiliśmy o um, uzupełnieniu brakującego jakby oświetlenia. Także, no jak wiecie Państwo, zostały zlecone spółce naszej y, prace związane z wykonywaniem napraw dróg gminnych i staramy się na bieżąco jakby sprawdzać jakość wykonania tych prac. Y, Spółdzielnia nasza socjalna, to wiecie Państwo, no zajmuje się porządkowaniem zieleni, ale też porządkowaniem wyciętych przy drogach gałęzi i myślę, że te prace też postępują. No i przygotowaliśmy ogólny wniosek do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska do programu usuwania azbestu. Czekamy na decyzję, jeszcze tej decyzji nie mamy. Dnia dzisiejszego spotkałam się z pracownikami, z kierownictwem Agencji Nieruchomości Rolnej. Tak naprawdę cały dzień byłam w terenie. Zwiedzaliśmy tutaj nasze miejscowości pod kątem możliwości uzyskania dofinansowania. I tak to, co jest pewne, to mogę już powiedzieć na pewno. Agencja Nieruchomości Rolnej sfinansuje nam w stu procentach budowę kontenerowej oczyszczalni ścieków w Kleszczewie, w Staświny Osada. Nie wchodzi w grę budowa, sfinansowanie przez agencję kontenerowej czy przydomowej oczyszczalni w Lipowym Dworze, ponieważ no, wiąże się to ze sprawą jakby prawną, tak? Forma przekazania mienia dla gminy jest tutaj y, rzeczą decydującą. Natomiast w odniesieniu do Konopek Nowych, co mi tak naprawdę jest rzeczą najistotniejszą, bo tam czeka nas bardzo duża inwestycja, ta oczyszczalnia tak naprawdę przestała funkcjonować, proszę Państwa. Tak naprawdę ona na dzień dzisiejszy w ogóle już nie funkcjonuje, to jest wrak. No i, i problem jest ogromny dla nas, bo to jest koszt około siedemset tysięcy.
Więc mamy tutaj zapewnienie, że kierownicy, którzy byli obecni tam, zrobią wszystko, żebyśmy dofinansowanie, nie w całości, ale dofinansowanie na to oczyszczalnię uzyskali. Jest nadzieja, natomiast nie odpowiedzialna w stu procentach, ponieważ tam też są no, zawiłości prawne i to komisja jakby zadecyduje, czy w odniesieniu do tej oczyszczalni uzyskamy dofinansowanie. Myślę, że po weekendzie majowym będę już miała taką informację. No i wtedy również jestem umówiona z dyrektorem Wojewódzkiego, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na kolejną rozmowę. Mam nadzieję, że brakujące wtedy środki też uda mi się w jakiejś wysokości pozyskać z tego źródła. No ale pozytywne jest też to, że agencja przychyliła się do naszej prośby monitorowania o przekazanie nieodpłatne mieszkań w Lipowym Dworze. No ale też jest tutaj trudność prawna, ponieważ nie mamy w studium, czy w planie zagospodarowania ujętego kierunku, tak, że to jest mieszkalnictwo. No ale dlatego też przygotujemy do Państwa taki plan zagospodarowania na częściowy, częściowy plan zagospodarowania na tę działkę. Jeżeli to zostanie uchwalone, to te mieszkania przejdą na własność gminy jako mieszkania socjalne. Byłam tam dzisiaj, naprawdę powiem Państwu, że te lokale, które tam są, to są dużo, dużo lepsze, aniżeli te w tej chwili, które posiadamy, które są na stanie naszego mienia komunalnego. No tak pokrótce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania do Pani Wójt? W takim razie punkt kolejny, sprawozdanie z działalności inwestycyjnej Komisji Rolnictwa. Bardzo proszę, Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Turystyki.
Posiedzenie Komisji Ochrony Środowiska i Turystyki odbyło się w dniu wczorajszym. Była to komisja wyjazdowa. Sprawdzaliśmy stan naszych dróg, a później jeszcze opiniowaliśmy projekty uchwał na dzisiejszą sesję.
Dziękuję. Komisja Rewizyjna.
Komisja rewizyjna spotkała się wczoraj, dwudziestego siódmego kwietnia. Porządek posiedzenia: kontrola realizacji programu do spraw profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych. W tej sprawie wypowiedział się pełnomocnik do spraw rozwiązywania problemów alkoholowych. Odpowiedziała Pani nam na pytania, wypowiedziała się w tej sprawie. Komisja rewizyjna nie, nie miała uwag, ale jedną sprawę by chciała też poruszyć, żeby Rada Gminy przedyskutowała wynagrodzenie członków komisji za udział w posiedzeniach komisji. Tak w przyszłości, nie kontrola z dwa tysiące czternastego roku, nie, żeby nie tego, tego nie dotyczy, tylko chodzi o y, przyszłe Przyszłości, żeby podjąć ten temat.
Ale to zawsze jest co roku podejmowana uchwała dotycząca programu.
Już była.
Myśmy tę uchwałę podejmowali w grudniu i tam były też również stawki określone między innymi.
I żeby tak za jakiś czas jeszcze o tym przedyskutować. Następna, e, następny punkt to była kontrola realizacji zaleceń pokontrolnych wydanych w dwa tysiące czternastym roku przez instytucje kontrolujące Urząd Gminy i jednostki podległe. E, w tej sprawie e, jeszcze się komisja rewizyjna e, spotka i jeszcze będzie dyskutować i kontrolować.
To wszystko, tak?
Także tak, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Komisja Rozwoju Gospodarczego, Budżetu i Finansów.
Komisja spotkała się wczoraj, dwudziestego siódmego i zapoznała się z y, oceną wydatków Ośrodka Kultury w Miłkach za dwa tysiące czternasty rok, zatwierdzeniem bilansu Ośrodka Kultury, zapoznała się ze, sprawoz- się ze sprawozdaniem działalności O S P Miłki za dwa tysiące czternasty rok i zaopiniowała projekty uchwał na obrady sesji, ale to nie będę wyszczególniał w jakich tych, bo będziemy później jaką zajęła opinię przy głosowaniu w sprawie tych uchwał. To była zmiany w, fundu- w wieloletnim funduszu, zmiany w budżecie gminy i przeznaczenie do sprzedaży działek i przejęcia jednej działki.
Dziękuję. Komisja Socjalna.
Komisja Socjalna spotkała się w dniu wczorajszym, dzisiaj przed sesją jeszcze raz. Dzisiaj tematem było opiniowanie projektu uchwały, natomiast w dniu wczorajszym przyjmowaliśmy sprawozdanie z działalności Straży Gminnej, Ośrodka Kultury, Straży Pożarnej i Policji. Ja może korzystając z okazji chciałbym tak troszeczkę e, streścić, e, co usłyszeliśmy, niektóre rzeczy może nam się przydadzą. Mając na uwadze kwestię Straży Gminnej, ogólne przekonanie jest, że Straż Gminna to jest akurat e, instytucja, która robi pieniądze tylko dla gminy. Akurat tutaj komendant Straży zdementował to, bo oprócz, oprócz takich spraw typowo mandatowych w ruchu drogowym prowadzi sporo działania na rzecz porządku, akcje typu ferie, typu okres letni, wakacje, spotkania, zabezpieczenia, także sporo tego ma. Jedna rzecz, która mi utkwiła mocno, to tutaj wnosił, żebyśmy ustosunkowali się w przyszłości do jeszcze jednego funkcjonariusza, z uwagi na to, że mając na uwadze specyfikę służby, nie może na przykład wysyłać w teren pojedynczego funkcjonariusza. Przy tej obsadzie ma problemy nawet z objęciem okresowo służb popołudniowych, o co my wnosiliśmy z uwagi na to, że służb mundurowych w gminie w porze popołudniowej nie widać.
Mając na uwadze ocenę, sprawozdanie ze strony pana dyrektora Ośrodka Kultury, tutaj nam utkwiła jedna rzecz, że przypuśćmy, na razie nie ma pomysłu dotarcia do ludzi młodych, ludzi naście lat, z uwagi na to, że może wśród tego grona osób nie ma przedstawiciela, który by ewentualnie pociągnął za sobą innych, który by miał takiego malutkiego fioła na, na jakiś temat i tym zaraził innych. Dyrektor próbuje, ma bardzo duże zasługi. Ja w każdym razie osobiście też jestem zadowolony, bo uczestniczyłem w niektórych akurat prowadzonych przez niego uroczystościach. Natomiast dyrektor określił się, że próbuje na różne sposoby akurat te środowisko ruszyć. Ostatnio wpadł na pomysł, żeby sporządzić ankietę, z ankietą wyjść do ludzi młodych w szkole, żeby zorientować się, jakie oczekiwania z ich strony są, żeby ewentualnie to dalej realizować. Mając na uwadze kwestię Straży Pożarnej, no to tutaj pan komendant delikatnie wypchnął, nie wiem, czy państwo zauważyliście kwestię motopomp w jednostkach terenowych, że są bardzo wiekowe, aczkolwiek mocno tego nie akcentował, nie wiem, czy to przeoczył, czy tak mimochodem było. Mając na uwadze sprzęt, który mamy tutaj w Miłkach, no to raczej już pachnie nowością. I tutaj dwie rzeczy mnie zainteresowały, bo mając na uwadze kwestię samej działalności, samej pracy, no to e, sam mimochodem się pochwalił, że przypuśćmy nasza Ochotnicza Straż Pożarna to prym tutaj w powiecie wiedzie w kwestii wykonywanej działalności. Natomiast dwie rzeczy, które mnie kiedyś bulwersowały, zostały zdementowane tutaj przez komendanta, bo zawsze byłem e, przeciwny, żeby na miejsce zdarzenia na przykład dwa, trzy wozy bojowe jechały. Komendant tutaj akurat to skorygował, mówi, że to nie od nich zależy. Przy nieprecyzyjnym zgłoszeniu decyzję podejmuje dyspozytor, on wysyła, oni do tego nic nie mają, więc my jako mieszkańcy nie możemy bulwersować się, że przypuśćmy nie oszczędzają naszych pieniędzy. No i tutaj akurat nasza, e, nasza sugestia była, bo tam zdaje się kilkanaście procent było zgłoszeń fałszywych, wobec czego w tym kierunku, żeby podejmowane były działania, żeby pisma szły z informacją do policji w Giżycku celem podjęcia postępowania w kierunku ustalenia osoby i pociągnięcia do odpowiedzialności za stosowne wykroczenie, o ile dobrze kojarzę, to chyba sześćdziesiąt sześć kodeksu wykroczeń. No i tak naprawdę rozbroiła mnie e, wypowiedź pani, pani naczelnik Giżyckiej Policji, z uwagi na to, że czarno widzę akurat kwestię e, porządku w gminie, z uwagi na to, że jak podkreśliła, na chwilę obecną Wydział Prewencji dysponuje dwoma samochodami. Jeden należy do ruchu drogowego, już przechodzony samochód. Ruch drogowy dla odmiany z uwagi na wytyczne odgórne, tak zwane działania koordynacyjne, na przykład dwa razy w tygodniu zobowiązany jest być na konkretnej trasie i on zwolniony jest wtedy od jakichkolwiek innych działań na rzecz porządku w innym terenie gminy. Drugi samochód to praktycznie funkcjonuje na takiej zasadzie, że jeden patrol schodzi ze służby, drugi z niego wsiada, także on nie stygnie, to jest tylko kwestia czasu, kiedy on też się rozkracze. I to jest takie przygotowanie na sezon letni. Tutaj komentowała, że na sezon letni będziemy mieli dodatkowych funkcjonariuszy z Olsztyna z oddziału prewencji. Przyjadą jednym samochodem swoim, tym tylko, że ich finansuje Urząd Miasta w Giżycku, wobec czego ich zakres pracy będzie ograniczał się tylko do gminy, tak, tylko do, do Giżycka.
Terenu miasta.
Także przyznała się nam, że takie, takie przypuśćmy prewencyjne działanie typu patrol, sprawdzenie miejsc zagrożonych terenu gminy, kąpielisk, no w każdym razie praktycznie nie wchodzi w grę z uwagi na to, że radiowóz często jeździ z miejsca na miejsce zgłoszonej interwencji. No i tutaj akurat pani wójt monitowała, że właśnie otrzymała pismo z Komendy Powiatowej w Giżycku, żeby wspomóc finansowo zakup radiowozu, który w jakiś sposób przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa, bo niedługo tak będzie, że ta antena radiowozy staną nie będą policjanci mieli czym przyjechać.
Poddaję pod rozwagę, tylko uzupełnię, ponieważ dzisiaj dostałam już informację, że oczekiwana kwota jakby, tak, która przypadłaby na naszą gminę, tego dofinansowania do zakupu jest w wysokości siedmiu tysięcy złotych.
Piechotą.
To pod rozwagę poddaję, ale to pewnie przyszły temat, Państwo podejmiecie.
Ja dziękuję wszystkim.
Bardzo proszę.
Wczoraj też byłem obecny na obradach Komisji Socjalnej i Porządku Publicznego i chciałbym zaznaczyć z wielkim zadowoleniem, że dwie jednostki, które są niezależne i samodzielne, w świetny sposób współpracują ze sobą. Czy to w terenie, czy to na terenie szkół, gdzie są organizowane różne spotkania z dziećmi, lekcje pokazowe, instruktażowe i tak dalej.
Natomiast y, smuci też fakt, że tabor, który wykorzystywany jest w jednej jednostce i drugiej, jest już przestarzały i dosyć awaryjny. W kompetencji Rady, w kompetencji gminy nie leży dofinansowywanie pojazdów policyjnych, ponieważ za tę sprawę odpowiada Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Jeżeli chcą jakiekolwiek pieniądze uzyskać, to nie z gminy i nie argumentując, że będziemy mieli większą ilość tutaj patroli, ponieważ jeżeli jakiekolwiek pieniądze chcielibyście przeznaczać na dofinansowanie taboru, przeznaczcie na własną jednostkę organizacyjną, czyli Straż Gminną. Ponieważ kiedy zakupicie pojazd gminny, miłkowski, to ten dzielnicowy i tak, i tak na koszt tej naszej gminy będzie tutaj dojeżdżał, będzie odwożony i zawsze będzie w obecności jednego ze strażników gminnych podczas tego patrolu. Co więcej chciałem dodać, że praca fotoradaru, praca fotoradaru przeleśnego jest zaplanowana zgodnie z harmonogramem i porozumieniem z komendą w Giżycku na cztery dni w trakcie weekendu majowego. Wnosiłbym taką prośbę, żeby kwotę z radarów, z mandatów, które, które przyniosą za te cztery dni, może przeznaczyć właśnie na dofinansowanie naszego taboru gminnego, a nie policyjnego w Giżycku. Dziękuję.
Może nie planujmy, bo to znowu wracamy do tematu, tak, że Straż Gminna traktujemy jako źródło naszego dochodu. To nie w tym rzecz polega.
Tak.
No. My mamy, y, straż jest y, najważniejszą, najważniejszym zadaniem jest dbanie o bezpieczeństwo w tej kwestii, tak? Tylko nie stawiamy po to, żeby...
Niezbędny jest pojazd, który dojedzie po tych naszych szutrowych, wąskich i stromych drogach, na pewno nie Peugeotem Partnerem z dwutysięcznego czy dziewięćdziesiątego któregoś roku, który jest warty tyle, ile waży.
Dziurawy.
Oj, dojedzie.
Mówiąc o bezpieczeństwie, proszę Państwa, dzisiaj rano miałam interwencję mieszkańców Rydzewa, tak nawiasem mówiąc, od samego rana, że właśnie jest bardzo niebezpiecznie, że samochody poruszają się bardzo szybko i prośba o interwencję, którą przekazałam do Komendy Powiatowej Policji niezwłocznie, tak, po otrzymaniu takiego sygnału, że zdarza się już, iż po tej ulicy przez centrum samochody jadą z prędkością nawet stu do stu dwudziestu kilometrów.
Także to nie jest jakby narzucane przez nas, tylko są takie sygnały od mieszkańców, żeby zwrócić uwagę na bezpieczeństwo. Pamiętacie Państwo problem Suwalskiej, tak? Kiedy zgłosiliśmy, pojawił się nadzór, rozmawialiśmy wczoraj ze strony policji na tej ulicy. Jakby nie mamy problemu z nadmierną szybkością samochodów.
To znaczy mamy problem, bo jestem mieszkańcem tej ulicy Sportowej.
Myślę, że
Akurat motory dosyć jeżdżą po sto dwadzieścia, po Suwalskiej sto czterdzieści nawet.
mówimy o Suwalskiej.
Także to są wyjątki, ale no mam nadzieję, że nic się nie stanie.
Zobaczymy, co w tej kwestii tutaj w Rydzewie się
No to tam jest.
To jest prosty odcinek drogi równej i tam aż korci po prostu tych kierowców sportowych, rajdowych, żeby przycisnąć pedał gazu.
stanie.
No niestety, takie ulice.
Ale to myślę, że nie tylko u nas.
Panie Przewodniczący, można? Tu jeszcze w kwestii do kolegi, jak mogę.
Bardzo proszę.
Tu kolega powiedział odnośnie straży pożarnej, że tam, y, że bardzo dużo wyjazdów mają, prym wiodą w powiecie. No z drugiej strony może i wiodą, tylko że to jest ten prym taki troszeczkę nie za bardzo mamy z czego się cieszyć, bo to jest głównie wyjeżdżają bardzo dużo, dużo działają, tylko że te wyjazdy są głównie do nieużytków rolnych i to jako wizerunek naszej gminy, no, no niestety psuje nam to, bo z, z tego co ja wiem, ja pracuję, prawda, no oni wyjeżdżają dobrze, chłopacy sobie radzą, mają dużo ten, tylko na terenie naszej gminy no jesteśmy jednostką jako w powiecie, gmina, po prostu
Ale przepraszam, przepraszam, ja tutaj się nie zgodzę z uwagi na to, że wszystkie służby mundurowe to są służby ratownictwa. I on otrzymuje od dyspozytora telefon i on nie wnika, czy ma zasięg straże, on jedzie na miejsce.
nie, nie to tak, tylko mówię, że ja wiem, rozumiem, tylko ja nie...
I przypuśćmy tak jak wczoraj tłumaczył, bo ja już słyszałem bulwersujące tematy, że dwa, trzy samochody jadą na kawałek palącej się łąki. Mówi, że w dużej mierze zależy od samego zgłoszenia, jako dyspozytor przyjmuje.
No to ja rozumiem.
O ile jest lakoniczne, no to on decyduje, z uwagi na to, że może być pierdoła, a, mo a może być poważne zagrożenie dla życia czy mienia ludzkiego. Wobec czego czasami warto spalić te dziesięć litrów benzyny więcej i nie cofać się albo nie czekać na jakiś specjalistyczny samochód do ratowania. Lepiej pojechać na miejsce i uratować swoje życie. Choćby to nawet i przez dziesięć lat jeden taki przypadek był, to warto.
Ale nie o to mi chodziło, ja ich nie krytykuję, że oni jeżdżą. Ja tylko krytykuję może tą sprawę, że po prostu nie mamy czym się po prostu tak zbytnio szczycić, że bardzo dużo wyjeżdżamy. Dla nas to jest jako na gminę troszeczkę niekorzyść, bo są wiadomo, do byle jakiego pożaru się jedzie, trawy, ten, tylko że no to jest taka troszeczkę wyjazdy to są takie związane no, z, głównie z podpaleniem sprawy i po prostu my, no niby jakoś samo to
Wyjazdy są
A poza tym część wyjazdów uzależniona jest od specyfiki położenia naszej miejscowości, bo leżymy przy drodze krajowej.
od, od specyfiki położenia, no i krajowej, a
No i niestety tych zdarzeń siłą rzeczy jest tutaj najwięcej.
najwięcej i o to mi chodziło, że po prostu jako Miłki bardzo dużo wyjeżdżają, tylko no głównie wyjeżdżają, no niestety do pożarów traw, które są podpalane.
Oby było ich jak najmniej, ale...
No i to jest takie niby z jednej części,
Dobrze, panowie, wolne wnioski to będą później. Punkt kolejny. Podjęcie uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozie finansowej. Jest pani skarbnik, to może wykorzystamy ją.
Jestem, jestem.
Uchwały zarówno i ta w sprawie zmian budżetu opiniowane przez komisję, omawiane, ale nie wszyscy państwo uczestniczyli, także bardzo proszę pani skarbnik.
Uchwała, uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Miłki na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Są to zmiany dotyczące roku dwa tysiące piętnastego i one są zawarte w uchwale w sprawie zmian budżetu gminy na dwa tysiące piętnasty rok, więc po prostu omówię tą uchwałę w sprawie zmian budżetowych, tak? Uchwała ta zwiększa dochody budżetu gminy o kwotę trzy tysiące dwieście i wydatki budżetu również o kwotę trzy tysiące dwieście. Zmiany te spowodowane są decyzją wojewody warmińsko-mazurskiego numer F K dwadzieścia dziewięć przez dwa tysiące piętnaście z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące piętnastego roku i zwiększa on plan dotacji celowych z przeznaczeniem na dofinansowanie zadań z zakresu wychowania przedszkolnego w dwa tysiące piętnastym roku. Jak również e, wnioskiem dyrektora Szkoły Podstawowej w Staświnach z dnia piętnastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku zwiększający plan dochodów i wydatków o kwotę trzech tysięcy z uwagi na to, że pozyskano dofinansowanie z Fundacji Pomoc Dzieciom Maciuś na dożywianie dzieci. Ponadto zwiększono dochody wnioskiem na wniosek dyrektora Zespołu Placówek Oświatowych o kwotę, o kwotę dwieście złotych z uwagi na to, że w tym, w tej, w tym paragrafie są, są pobierane opłaty za wystawienie duplikatu świadectw. I to nie było wcześniej zaplanowane. Co tutaj jeszcze? Dotacje, dotacja z Urzędu Wojewódzkiego, z Urzędu Wojewódzkiego Została udzielona w kwocie dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset pięćdziesiąt sześć złotych. Wydatki na oddziały przedszkolne nie zostały zwiększone, ponieważ te środki zostały zabezpieczone już w projekcie budżetu. One tylko po prostu teraz zmniejszyliśmy w, w, na, dzięki temu dochody w dziale gospodarka gruntami i nieruchomościami. To wszystko. Czy jakieś pytania może?